Uchwałę o przejęciu Kieleckiego Centrum Kultury i wielu innych jednostek, którymi administruje miasto. Jeśli taka wola będzie, jestem gotów, radni sejmiku są również gotowi.
Drodzy Państwo, reportaż interwencyjny po stronie prawdy o szpitalu kieleckim, szpitalu, którego pragną mieszkańcy, szpitalu, o który walczą lekarze i szpitalu, któremu tak naprawdę chyba wszystkim zależy, a jest inaczej. Po stronie prawdy. Pani Ewa Banach, lekarz internista. Pani doktor, jako lekarz, jak pani patrzy na tę całą sprawę, historię tego szpitala, a jednocześnie walkę o ten szpital, walkę, która się rozpoczęła i trwa.
Przede wszystkim jest mi ogromnie przykro, że doszło do zamknięcia działalności oddziału wewnętrznego, w którym przez kilka lat pracowałam i wspominam tę pracę bardzo dobrze. Przede wszystkim korzystając z okazji chcę podkreślić, że motorem naszych działań nie była, nie były absolutnie żądania finansowe. Narodowy Fundusz Zdrowia na bieżący rok przeznaczył o dwa miliony mniejsze fundusze i dyrekcja postanowiła przy naszym szpitalu stworzyć ambulatorium, w którym my mielibyśmy pracować, przy czym z tego, co nam przekazywano, to ta praca miałaby być ponad nasze siły i ponad nasze kompetencje. Do ambulatorium miały zgłaszać się dzieci, a my nie mamy doświadczenia w leczeniu dzieci. Przewidziano nam w grafiku pracy ponad trzysta godzin pracy. To jest ponad ludzkie siły. Również jedna pielęgniarka z oddziału wewnętrznego miała pracować w oddziale, w ambulatorium i wówczas pacjenci starsi, leżący, niezdolni do samoobsługi zostawaliby pod opieką jednej pielęgniarki. Także po prostu to skłoniło nas, ponieważ wielokrotnie protestowaliśmy i ustnie, i pisemnie przeciwko takiej formie pracy, to skłoniło nas do złożenia wypowiedzeń i te wypowiedzenia ostatecznie zostały przyjęte. Nawet po tym, kiedy już jak gdyby zapadła decyzja, że ambulatorium nie powstanie przy tym szpitalu, my zgłaszaliśmy chęć powrotu do pracy. Niestety nie zostaliśmy już przyjęci ponownie do pracy. Warunkowano to tym, że po prostu nie może z nami pracować nasz ordynator, doktor Dmoch, który również razem z nami złożył wypowiedzenia.
Pani doktor, jaki to był zespół lekarzy, zespół pielęgniarek, w jakiejś części w dalszym ciągu jest? Jak pani ocenia pracę tego zespołu?
Oceniam ten zespół bardzo dobrze. Uważam, że pracował na wysokim poziomie. Wszyscy lekarze, którzy pracowali w tym oddziale, byli co najmniej drugiego stopnia specjalizacji. Posiadali również specjalizacje dodatkowe. Dwóch z nich miało doktoraty nauk medycznych. Także uważam, że to była bardzo profesjonalna kadra i naprawdę szkoda dla miasta, dla pacjentów, którzy naprawdę chętnie, mam wrażenie, leczyli się u nas. Z niektórymi się bardzo dobrze już znaliśmy. Przecież wielokroć do nas wracali. Myślę, że to jest duża strata dla miasta.
Nawet jeżeli doszłoby do tego pozytywnego scenariusza, realizacji tego scenariusza, że szpital został przejęty by przez władze wojewódzkie, czy łatwo będzie zrekonstruować ten zespół medyczno-pielęgniarski?
Będzie bardzo trudno. Będzie bardzo trudno, ponieważ upłynęło już bardzo dużo czasu. Ten oddział nie działa już od pierwszego maja. Nie mogliśmy tak długo czekać na jakieś decyzje. Musieliśmy szukać pracy i właściwie każdy z nas już teraz gdzieś pracuje i właściwie okrzepł w tych nowych placówkach, ponieważ, tak jak mówię, dużo czasu już upłynęło.
Pani doktor, lekarze tego szpitala w różnego rodzaju wypowiedziach tych, którzy są de facto odpowiedzialni za ten stan rzeczy, byli oskarżani, oczerniani o różnego rodzaju sprawy, między innymi o pazerność, czy rzeczywiście tylko i wyłącznie w tej walce o ten szpital państwu jako lekarzom chodziło o zyski materialne?
No właśnie chcę jeszcze raz podkreślić, że motorem naszych działań absolutnie nie były żądania finansowe. My ani razu takich żądań nie przedstawiliśmy. Chodziło nam tylko o formę organizacji pracy w ambulatorium. Tylko tyle.
Dziękuję serdecznie, drodzy Państwo. To głos pani doktor, która współtworzyła ten zespół medyczny tego szpitala, który dzisiaj łóżka ma puste. Po stronie prawdy. Pani Elżbieta Bremer, przewodnicząca Związku Pielęgniarek i Położnych Szpitala Miejskiego. Pani przewodnicząca, pielęgniarki, przecież to ważna część tego zespołu medycznego, wasza posługa przy łóżku chorych i cierpiących.
Oczywiście, ja jestem przedstawicielką tutaj pielęgniarek i położnych, dlatego panowie radni trochę się dziwię, ponieważ ja bardzo dokładnie czytam tą ustawę. Ustawa mówi w pierwszym punkcie, mogę jeszcze ad vocem.
Proszę bardzo, pani przewodnicząca.
Ustawa w pierwszym punkcie mówi o przekazaniu w formie darowizny, a już w drugim punkcie mówi o w razie niedojścia do, do tak jak pan mówił, chyba Magdziarz, ale w trzecim punkcie już mówi, że płatność będzie rozłożona w ratach. Nie dało wam to nic do myślenia? Że dwa punkty mówią o przekazaniu w formie przetargu szpitala, a tylko jeden punkt mówi o darowiźnie. No ale ja tylko tak, ja jestem pielęgniarką, ja się nie mieszam w politykę. A teraz wracając do pielęgniarek i położnych, no my byśmy chciały pracować przy pacjentach, nie przy pustych łóżkach, nie odkurzać tych, tych łóżek, wycierać w kółko kurzy, tylko chciałybyśmy pacjentom przynosić ulgę. My jesteśmy do tego powołani, to są nasze, to jest nasze powołanie. I naprawdę czuję się taki sfrustrowany w tym, w tym momencie, no szczególnie panie pielęgniarki zarówno z Izby Przyjęć, jak i interny, ponieważ nasz szpital był wielokrotnie nagradzany. Posiadamy tytuł Perły Medycyny, a w tym momencie od kwietnia nasz szpital zamiera. Działa, nie działa interna, chirurgii, z chirurgii lekarze odchodzą. No jest jakiś powód tego. I, i nikt nigdy nie podniósł tego konsekwencji, czy złego zarządzania, czy ja nie wiem, czy ja... Ja mówię, ja się nie chcę bawić w politykę, ja nie chcę tu nikomu zarzucać, czy panu marszałkowi, czy, czy, czy panu prezydentowi jakiś marazmu i, i, i nie przejmowania się losem chorych. Ale proszę państwa, proszę się zastanowić. Przecież tu nie chodzi o nas, nie chodzi... Nie chodzi o radę, nie chodzi o decydentów, chodzi o chorych, o biednych ludzi chorych, których, którzy powinni w tej chwili leżeć w komfortowych sytua- w komfortowym łóżku u nas, a nie gdzieś pod łazienką na materacu na Czarnowie w szpitalu wojewódzkim.
A takie są sytuacje, pani przewodnicząca?
Tak, tak, proszę. No bardzo by, ja bym namawiała do, do nakręcenia oddziału internistycznego Czarnowa i naszego, i naszych pustych łóżek.
Jakie nastroje wśród pielęgniarek?
No my bardzo byśmy chciały, żeby ta sytuacja wreszcie się skończyła, żeby się naprawdę wzięli wszyscy, no nie, nie, nasuwa mi się tu, tu, ale ponieważ no nie mogę używać ostrych słów, żeby się wszyscy po prostu wzięli do roboty i, i, i naprawdę usiedli i się zastanowili, czy ten szpital ma być marszałka, czy ten szpital ma być y, akademii, czy ten szpital ma być, y, nie wiem, nie wiem. Ważne, żeby tam był chory leczony, żebyśmy się zajmowały chorymi, żebyśmy realizowały swoje powołanie. A nie żebyśmy patrzyły na, na puste łóżka i, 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 i nie wiem, i nie wiem, no jeszcze, nie, jeszcze trochę, no to zaczną się zwolnienia wśród pielęgniarek.
Jak się pracowało w tym zespole medyczno-pielęgniarskim?
Bardzo dobrze. My byliśmy bardzo dobrym. Ja pracuję w tym szpitalu trzydzieści lat i to był świetny zespół. Zarówno pielęgniarski, jak i lekarski. My świetnie dogadywaliśmy się. No, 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 no nie, nie chcę, nie chcę do jakichś zamierzchłych czasów wracać, ale to jest bardzo sytuacja złożona. No, była, były, było od jakiegoś czasu no, sytuacje, o których informowaliśmy pana prezydenta. No, pan prezydent odpowiadał nam na łamach gazet, na, na, na eterze radia, a, a nigdy nam nie odpowiedział. Doskonale orientował się, jaka jest sytuacja w naszym szpitalu i że to wszystko zmierza do tego, co się stało.
Dziękuję serdecznie, drodzy Państwo. Pielęgniarki chcą służyć chorym, być przy łóżkach, a dzisiaj te łóżka tego szpitala są po prostu puste.
Pan doktor Stanisław Gwóźdź, panie doktorze, proszę bardzo.
Siostro, rzeczywiście koledzy wcześniej powiedzieli, że na tej ostatniej sesji zostaliśmy zmanipulowani. I to jest najlepszy dowód, co pani wychwyciła, a w ferworze różnorakich decyzji, zapewnień, że to jest tylko kierunkowa uchwała, że to będzie przekazane marszał, panu marszałkowi, a co do sprzedaży, to i tak my będziemy musieli osobno rozmawiać. Rzeczywiście to jest przykład manipulacji.
Panie doktorze, nie zmienia to faktu, że łóżka od paru miesięcy są puste, jak słyszeliśmy w innych szpitalach, pacjenci po prostu gnieżdżą się.
I to jest też i nasza tragedia, że jesteśmy radnymi, jesteśmy lekarzami, pielęgniarkami i w, jesteśmy bezsilni, widząc, co się dzieje z naszymi mieszkańcami wymagającymi pomocy internistycznej w naszym mieście. I dlatego też nasza mobilizacja, żebyśmy jednak chcemy i mamy pełną, jesteśmy wiary, że w zwycięstwo, że zwycięży mieszkaniec województwa, miasta Kielce, który wymaga pomocy internistycznej.
W szpitalach różne są oddziały. Dlaczego tak ważnym oddziałem jest oddział internistyczny i dlaczego taką wielką rolę do tego oddziału przywiązujecie wy jako lekarze, jako pielęgniarki, no i przecież także mieszkańcy?
W każdym wielospecjalistycznym szpitalu podstawowym oddziałem jest oddział chorób wewnętrznych. Czy to, czy to chirurgia, czy laryngologia. Każdy pacjent ma wiele innych schorzeń i przed dalszym leczeniem, czy operacyjnym, czy innym, musi być skonsultowany internistycznie. Tak jak tu żeśmy mówili, brakuje w naszym mieście stu łóżek internistycznych, a w tej chwili pięćdziesiąt łóżek stało pustych, jest w tej chwili dwadzieścia zolowskich i dwadzieścia dalej stoi pustych. I my nie możemy się z tym faktem pogodzić. To jest największy nasz dramat.
To jest największy nasz dramat. Ten oddział po prostu miastu i mieszkańcom jest potrzebny. Pan radny Mariusz Goraj.
Ja chciałem się jeszcze odnieść do kwestii tej, o której przed chwilą żeśmy rozmawiali, o, o tej uchwale, którą żeśmy podjęli. Żeby umożliwić prezydentowi jakiekolwiek działania, musieliśmy, i panowie radni o tym doskonale wiedzą, podjąć uchwałę, e, która by mu na to zezwalała. Przy czym z całą mocą chcę podkreślić i chcę, żeby państwo to usłyszeli, żeby to dobrze wybrzmiało. Żeśmy zostali zapewnieni, że pierwsze kroki, pierwsze kroki władz miasta zostaną skierowane do marszałka województwa. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze raz przypomnę o milionach włożonych z miejskiej kasy w oddłużenie tej placówki.
Zostaliśmy zapewnieni, podjęliśmy taką uchwałę i liczyliśmy na to, że faktycznie dostaniemy, choćby za pomocą, za pośrednictwem mediów, radosną nowinę, że faktycznie władze województwa ten szpital przejmą. Tymczasem zupełnie inne komunikaty idą od strony pana marszałka, zupełnie inne komunikaty idą ze strony władz miasta. Przykro mi bardzo, ale bardziej wiarygodnymi w tym momencie, po nawet po rozmowach z radnymi yy, Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa, bardziej jestem skłonny się przychylić do tego, iż faktycznie chyba brakuje troszeczkę tej woli ze strony władz miasta, aby ten problem rozwiązać. Pan zadał pytanie, dlaczego tak, ksiądz zadał pytanie, dlaczego tak ważny jest szpital internistyczny. Bo tak jak powiedziałem, jest sercem każdego szpitala. I jeżeli mamy wyremontowany, przypominam i to państwo pracownicy podkreślą, warunki funkcjonowania tego oddziału były nieporównywalnie lepsze do dwóch pozostałych szpitali, które w tym momencie pacjentów przyjmują. Mamy puste korytarze, pielęgniarki, które muszą wycierać, przepraszam panie bardzo, ale same panie o tym mówiły, kurz z pustych łóżek i nie zrobiono od maja, czyli cały maj, cały czerwiec, cały lipiec, cały sierpień, połowa września, czyli prawie pół roku, nic, aby uruchomić ten oddział. Obawiam się, że jest to wynikiem niczego innego jak braku woli, bo ja nie widzę innego rozwiązania. Jeżeli mówimy o tym, że na obecnym poziomie finansowania przecież ten szpital nie jest zadłużony. To jest jedyna chyba placówka, na pewno jedyna placówka w województwie publiczna, która nie jest zadłużona. On ma nawet odłożony pewien wypracowany zysk. W związku z powyższym, jeżeli mówi się, że ten szpital wymaga doinwestowania, to ja jestem przekonany, że w, marszałek, składając deklarację o przejęciu tego szpitala, musi mieć świadomość, że w budżecie na przyszły rok bądź na rok następny musi być zadekretowana kwota, która będzie służyła do dofinansowania tego szpitala. To jest dla mnie oczywiste. Jeśli pan marszałek tak mówi, to ja nie mam podstaw do tego, żeby nie, wie, żeby nie wierzyć, że tak jest. Wiem, że tak jest. Więc umożliwmy mu realizację tej uchwały, która te zobowiązania na prezydenta miasta nałożyła. No ja nie widzę tutaj innego rozwiązania. Mówię, jeśli będzie trzeba,